Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj pytania za listopad. Wiem, wiem, jest połowa stycznia, ale co zrobić, taki mamy klimat. Pytania za listopad. Pytanie pierwsze. Co to za okulary? Oakley? To chodziło o okulary, których używam na rowerze i w których czasem widać mnie na zdjęciach. No tu jest część moich okularów, to jest Oakley Photochrom, tam są jakieś stare Poki, tu są Oakleye Tour de France i najczęściej jakieś zakładam inne też Oakleye. 20 lat jeździłem w Rudy Projectach, ale w mało elegancki sposób kilka sezonów temu zmienił się w Polsce dystrybutor i stwierdziłem, że memu sercu bliżej będzie jednak do lokalnego sklepu, który akurat sprzedaje Oakleya, zajmuje się też optyką, okularami optycznymi, dorabianiem wkładek korekcyjnych do okularów sportowych i wieloma innymi rzeczami. Film o tej marce, o Boutique Optic, ta marka też ma sklep Oshop internetowy. Film, cały reportaż o ich placówce znajdziecie u nas na kanale, jeżeli chcecie. Także najczęściej zobaczycie mnie w okularach Oakleya. Zresztą też trasę 350 km do Chodzieży jechałem w nowiuteńkich Oakleyach fotochromatycznych i to była naprawdę dobra decyzja, ale o tym w innym filmie będzie. 2. Czy to prawda, że stalowe ramy wracają do zawodowego kolarstwa? Pojawiają się takie anglojęzyczne filmiki. Ja to nie mam czasu oglądać nawet polskojęzycznych filmików, ani polskiej telewizji, ani słuchać polskiego radia, ani specjalnie czytać polskiego internetu, bo budowaliśmy przez ostatnie 2 miesiące nowy sklep w Piasecznie i przenosiliśmy prawie wszystkie placówki Airbike'a właśnie tam, zostały tylko dwie. Także nie wiem, czy to prawda, że pojawiają się stalowe ramy w światowym peletonie, ale nie sądzę. Być może któryś z producentów wsadzi kolarzy na taką ramę w celach promocyjnych, ale nie przewiduję, bo przewaga technologiczna karbonu w lekkości, sztywności, tłumieniu drgań i możliwości kształtowania roweru jest tak znacząca nad stalą, że wydaje mi się niemożliwe, żeby któryś z producentów wyprodukował ramy stalowe do ścigania. A poza tym zdaje się, że limit wagowy UCI ma delikatnie zostać zmniejszony o 100 czy 200 gramów i wtedy na pewno producenci będą chcieli obniżyć wagę swoich rowerów, a ramy stalowe w tym nie pomogą. Pytanie trzecie. Jakim cudem ktoś może czerpać jazdę w zawodach przełajowych na rowerze bez jakiejkolwiek amortyzacji? No po pierwsze, tamte rowery nie są tak całkowicie pozbawione amortyzacji. Może nie jest to taka amortyzacja, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni, w sensie, że z tyłu tłumik, z przodu amortyzator. Tamte rowery najczęściej są wyposażone w widelce o specjalnym kształcie, które, o tutaj mamy w sumie fulla o którym może też kiedyś powstanie wideo. I tutaj widzicie, z przodu jest amortyzator i z tyłu jest amortyzator, też tłumik i całe zawieszenie. A w rowerach przełajowych jest to rozwiązane inaczej, tam widelec ma specjalny kształt. W niektórych markach, tak jak Trek, mamy ISO Speed w główce ramy i w rurze podsiodłowej. W innych markach, tak jak w Specu, są to sztyce o specjalnym kształcie, mocno tłumiące drgania. Także każdy producent jakoś tam kombinuje, żeby te rowery drgania tłumiły. Kolejnym elementem, który mocno amortyzuje, są opony. W rowerach przełajowych jeździ się na niskim ciśnieniu. A tutaj nie chcę się mądrzyć, ale przypuszczam, że jest to gdzieś w granicach od 0, pewnie 8 do jakiegoś 1,5 bara. Zależy od trasy zawodnika i tego, czy to szytka, czy opona. Także na niskim ciśnieniu też ogumienie bardzo mocno tłumi drgania. Także nie jest to do końca tak, że tej amortyzacji nie ma. A druga sprawa jest taka, że ludzie są dziwni. Ja na przykład nie rozumiem zupełnie, jakim cudem można czerpać przyjemność z biegania. Nienawidzę biegać, a są ludzie, którzy to kochają. Także każdy lubi co innego i myślę, że każdy sport potrafi być fajny. Szkoda, że w tej chwili mamy zakaz uprawiania sportu w naszym pięknym kraju. Przy okazji mamy też zakaz pracy, ale konieczność płacenia podatków. Ale to nie kanał polityczny, więc nie będziemy tego roztrząsać. Jak mawiał mój dobry kolega Marek Galiński, po prostu róbmy swoją robotę. Pytanie czwarte. Pewna kwestia ścieżki rowerowej. Czy jeżeli ścieżka jest w jedną stronę, a my jedziemy ulicą w drugą stronę, to powinniśmy zmienić stronę ulicy i tą ścieżką poruszać się jakby pod prąd pasa jezdni przylegającego do ścieżki, czyli po drugiej stronie ulicy jechać ścieżką. I tutaj internauta pisze, że spotkał się z opinią policji, że nie musi. Po mojemu tak właśnie jest, że jeżeli jedziemy, dajmy na to, prawą stroną, prawą jezdnią w tą stronę, a ścieżka jest po lewej stronie i prowadzi w drugą stronę, to nie musimy przejeżdżać na lewą stronę, żeby wjechać na tamtą ścieżkę. W ogóle o ścieżkach rowerowych chciałbym bardzo nagrać film w kooperacji z Policją Ruchem Drogowym. Robiłem do tego przymiarki, ale potem przyszła pandemia i elegancko zamiotła wszystkie tematy. Teraz wszyscy się tylko szczepią, nie szczepią, mieli wirusa, będą mieli wirusa, także ścieżki rowerowe muszą poczekać. Ale nie dalej jak dzisiaj rano spotkałem kolegę, który właśnie na ścieżce rowerowej poruszał się rowerem szosowym. Ktoś mu wyjechał z bramy i spowodował kolizję, uszkadzając łapę od Sramareda etapa. Także Ścieżki rowerowe zawsze na propsie, do tego tematu na pewno kiedyś wrócimy. Pytanie piąte. Czy ma sens kupowanie stożka karbonowego 28 mm? Niezła cena, dostałem na takie koła, ważę 70 kg, jeżdżę w Opolskim i Śląskim, więc mało górek. Jak najbardziej ma sens kupowanie niskiego stożka karbonowego. Myśmy ostatnio do Cervelo S5 zamontowali Dandy Horsey o stożku 30, jeżeli dobrze pamiętam. I rower wyszedł moim zdaniem fantastycznie. Niski profil, lekkie koło. Optycznie oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wszędzie się teraz ładuje minimum 50 mm, a jakby się dało to 100, bo jest aero i fajnie wygląda i wow, i wow. Ale normalni kolarze wcale nie tęsknią za tak wysokim stożkiem, bo jakbyśmy dobrego skilla nie mieli prowadząc rower, to jednak, w sensie jadąc rowerem, a nie prowadząc go za kierownicę, <laughs> idąc obok, tylko jadąc rowerem, to wyższy stożek zawsze jakoś tam jest łapany przez wiatr i powoduje bujanie się tego roweru. Także ja osobiście jestem fanem jeżdżenia na stożkach do 50 mm. Na triatlonach startuję czasem na wyższym kole, bo tam trasy są krótkie i tak jest grany full gas i pełna koncentracja na tym, co się dzieje. Tam nie ma ubierania, rozbierania się, jakiegoś skomplikowanego dożywiania na trasie. Tam po prostu cały dystans te 45 km, bo najczęściej startuję takie ogryzki na ćwiartkach. Jest jechane w pałę, także nie ma tam czasu na przyjemności, na rozglądanie się, tylko kontrola nad rowerem jest pełna. Ale jeżeli jeździmy normalnie, zdarza nam się jeździć trochę bardziej rekreacyjnie, dla przyjemności, to za wysoki stożek nie jest fajny. Jedna jest zaleta kół o wysokim stożku, o której pewnie wie nie każdy, to jest to, że im jesteśmy ciężsi, tym wyższy stożek będzie dla nas lepszy, bo takie koło jest sztywniejsze. Szprychy są mniej przeciążone i na wyższym stożku po prostu takie koło jest mocniejsze. Także jeżeli ważymy 90 kg i więcej, to warto przyjrzeć się kołom jednak 50-60 mm, bo takie koło będzie mocniejsze niż na przykład taka 28. Pytanie szóste. Z czego wynikają takie problemy z dostępnością towarów w sklepach rowerowych? Czy sklepy niechętnie się towarują? Producent zbiera preorder, dodaje tylko 10% i rzuca na produkcję. Pandemia torpeduje produkcję, marketing, jakieś inne czynniki. Czynników jest tak dużo, że albo nie będę o tym szerzej mówił nigdy, albo nagram Wam o tym cały osobny film. Ale składa się na to tak, szybko wyliczając, to, że jesteśmy trzecim światem i wszyscy mają polski rynek w dupie.
I jakby nie zaopatruje się nas priorytetowo. Jak komuś trzeba zabrać, to się zabiera, między innymi z naszego rynku. Po drugie, polskie firmy rowerowe, wbrew temu, co się wszystkim wydaje, są po prostu biedne i większość z nich nie ma kasy, żeby zabezpieczyć kursy walut, poprzedpłacać bardzo duże zamówienia, pościągać towar z odpowiednim zapasem. Tutaj ta kołdra zawsze jest krótka, to się załatwia na szybko. Nasz rynek też jest bardzo wrażliwy na różnicę cen, dlatego że mamy złotówkę, więc dodatkowo dochodzi jeszcze różnica pomiędzy kursem dolara lub euro i właśnie złotego. W tej chwili, nie wiem czy wiecie, ale koszt przesyłki kontenera z Chin do Polski wzrósł z około 2-3 tysięcy dolarów na 10-13 tysięcy i w dodatku tych kontenerów ciągle brakuje, także jest też problem z dostarczeniem tych produktów. Chińskie fabryki nie produkują na 100% normalnie, tak jak wcześniej, także zaczynając od produkcji przez logistykę, na przykład nie wiem czy wiecie, że około 80%, jeżeli się nie mylę, towarów cargo lotniczego nie lata samolotami stricte transportowymi. Większość cargo lotniczego latało w samolotach pasażerskich. Na pewno zwróciliście uwagę, że wsiadając do samolotu, my jako ludzie siadamy tak dosyć wysoko, a przecież w brzuchu samolotu aż tyle naszych walizek nie leci. No właśnie, tam latał towar. A skoro my przestaliśmy latać i płacić za swoje bilety, to cargo też ma utrudniony transport lotniczy. I to wszystko, wszystko, wszystko składa się na to, że w tej chwili na przykład od 2 miesięcy pedałów Shimano w Polsce kupić się w hurtowni nie da i wygląda na to, że jeszcze przez miesiąc, dwa nadal nie da się tego kupić, czyli przez ponad kwartał roku nie było możliwości zamówienia jednej pary pedałów zatrzaskowych. A w dodatku realna podwyżka na rynku rowerowym sięgnęła już 20-25% i wygląda, że to dalej będzie drożało. Już w tej chwili większość drobnych części, tak jak na przykład właśnie wspomniane Shimano, jest sprzedawane nierzadko powyżej cen katalogowych, które miały jedną, drugą podwyżkę. Także, tak jak mówię, 20-25% w górę spokojnie. Jeżeli przymierzacie się do czegoś rowerowego, to sugeruję zrobić to już przed sezonem jak najszybciej, bo lepiej nie będzie na pewno w najbliższych miesiącach. Pytanie siódme. Co myślisz o odzieżowej marce Asos? Bardzo dobra marka, wysokiej jakości ciuchy, tak jak na przykład Rapha, chociaż mi osobiście sercem bliżej do Danielo, ciuchy znacząco tańsze, a też bardzo dobrej jakości, do tego polskie. Pytanie ósme. Czy w markach włoskich, które czasem pokazujesz, Pinarello, Bianchi, występuje taki klarowny podział na aero, lekki rower i endurance?
Występuje, tak, w zasadzie praktycznie wszyscy producenci rowerów dzielą je podobnie. Oczywiście są marki właśnie jak wspomniane Cervelo czy jak Madone z Treka, gdzie te rowery płaskie, tak zwane aerodynamiczne, są bardzo aerodynamiczne, czy tak jak Canyon, gdzie ten podział jest bardzo wyraźny, a z kolei rowery lekkie, tak jak Ethos, nowy Specialized, są bardzo lekkie i bezkompromisowo zbudowane z cieniuteńkich, okrąglutkich rurek. Marki włoskie troszeczkę mniej przerysowują rodzaj roweru, ale też ten podział występuje. Pytanie dziewiąte. Czy opłaca się w ogóle stawiać markę tylko na jednym typie roweru? Nie wydaje mi się, że moda na gravele będzie wieczna. To pytanie odnośnie polskiej marki Rondo. Po pierwsze, wydaje mi się, że moda na gravele może z nami zostać na zawsze, bo jest to bardzo fajny, uniwersalny typ roweru, który pozwala zarówno zakosztować jazdy sportowej, jak i jednocześnie w cudzysłowie wjechać wszędzie. Oczywiście bez jakiegoś skrajnego downhillu czy taplania się w grząskim piachu lub błocie po osie, ale spokojnie lekki czy średnio trudny teren wprawny rider pokona. Jeszcze jeżeli wyposaży swojego gravela w możliwie grube opony, to bez problemu pójdzie prawie po wszystkim. A druga sprawa jest taka, że marka Rondo to nie jest jedyny brand firmy, która jest jej właścicielem, bo firma 7 Anna z Trójmiasta jest właścicielem NS-a, czyli marki produkującej prawie od powstania tamtej firmy rowery grawitacyjne. Jest właścicielem marki Octane One, czyli tańszego odpowiednika NS-a. Jest właścicielem marki Cream, która produkuje rowery City i takie miejskie, szybsze, wolniejsze, różne. I właśnie marki Rondo, która produkuje gravele. Zresztą mam nadzieję, że wszystkie te rowery znajdą się w naszym nowym sklepie na Puławskiej, bo sklep ma 800 metrów i taki jest pomysł, żeby włożyć tam głównie polskie marki. Także myślę, że przyszłość przed marką Rondo jest jak najbardziej świetlana, bo po pierwsze tworzą ją fajni i mądrzy ludzie, po drugie przyszłość gravela jako roweru też przewiduję, że jest całkiem dobra. I podsumowując, myślę, że opłaca się zrobić brand kojarzony konkretnie z produktem jednego niszowego rodzaju, czyli z gravelem, i położyć nacisk na to, żeby po prostu robić bardzo dobre gravele, a nie robić wiele różnych przeciętnych rowerów. I ostatnie pytanie, też techniczne. Czy opłaca się w Emondzie, o ile dobrze pamiętam, tam była wymiana S5, wymienić kierownicę na prostą, czy lepiej kupić rower fitnessowy?
No ja myślę, że lepiej kupić rower fitnessowy, bo jednak szosa ma pewne ograniczenia. Jeszcze o ile weźmiemy najnowszą Emondę na hamulcach tarczowych, to tam jest możliwość włożenia trochę szerszych opon, ale w Emondach starszych roczników, tam gdzie hamulce były szczękowe, maksymalna szerokość opony, o ile w ogóle wejdzie, to będzie 28, co na miasto do roweru fitnessowego jest troszeczkę moim zdaniem za mało, bo jednak czekają nas dziury, co jakiś czas krawężnik, przydałyby się opony może z wkładką antyprzebiciową, żeby jednak na mieście po różnych śmieciach jednak jeździć oponą grubszą, właśnie z wkładką antyprzebiciową, żebyśmy mieli jakiś manewr, tak? Więc klasyczna szosa na szczękach bardzo będzie nas ograniczać. Najnowsza Emonda na hamulcach tarczowych z kolei będzie dość droga, bo w najtańszej konfiguracji na 105 podejrzewam, że w tej chwili wśród galopujących cen to już jest rząd kwoty 10-11 tysięcy. Szczerze przyznam, że nawet nie sprawdzam tych cen, bo rowerów i tak w tej chwili nie ma, więc jak będą przychodzić do sklepu, to się będę martwił, po ile w dniu dzisiejszym akurat są. A przyzwoity rower fitnessowy myślę, że mimo wszystko, mimo podwyżek za 4-5 tysięcy już kupimy. Oczywiście jeżeli będziemy chcieli jakiegoś wypasa na karbonie, no to trzeba przygotować kwotę 7, 8, 10 tysięcy. Ale ja bym jednak szedł w rower fitnessowy. Tam sobie też mostkiem możemy wyregulować pozycję, możemy ją trochę obniżyć, no ale jeżeli ktoś rezygnuje z baranka, to zakładam, że jednak oczekuje bardziej komfortowej sylwetki i taki rower stricte fitnessowy zaprojektowany do troszeczkę bardziej komfortowej jazdy lepiej się sprawdzi niż przeróbka szosy, która jest rowerem agresywnym, sportowym, twardym. Przeróbka na rower fitnessowy myślę, że sprawdzi się słabiej. Tyle pytań za listopad, pytania za grudzień też już mam wypisane w dużej mierze. Sklep w Piasecznie otworzyliśmy, więc teraz może będzie troszkę lepiej z czasem na zabawę w social media, kręcenie YouTube'ów i wrzucanie postów na Insta i Facebooka. Tym niemniej piszcie w komentarzach, jakie macie pytania, które Was nurtują, o czym tutaj Wam opowiedzieć rowerowym. Zapraszam Was do nowego sklepu, już jest czynny. Kiedyś też nakręcę o nim wideo i wrzucę na kanał, będziecie mogli go sobie obejrzeć. Subskrybujcie kanał, jeżeli film Wam się podobał, dawajcie łapkę w górę i do zobaczenia na wideo albo na rowerach. Hej!